Zaprosić Was na ostatnią część naszego festiwalu w Bielawie, organizowanego przez Kościół Zielonoświątkowy i misję Nowa Nadzieja w Bielawie. I znów radosny okrzyk. Zespół, który pragnę przedstawić, zaprosić, składa się, jak widzicie, z profesjonalnych muzyków, których łączy wspólna pasja. Niesienie nadziei tam, gdzie jest ona najbardziej potrzebna. Każda z tych osób kocha Jezusa Chrystusa i pragnie Mu służyć. Witam zespół Missio Musica.
Do zwycięstwa prowadzi mnie mój Pan, do zwycięstwa prowadzi mnie mój Bóg. Chcę wykrzyczeć Tobie chwałę, alleluja, Panu cześć. Do zwycięstwa prowadzi mnie mój Pan, do zwycięstwa prowadzi mnie mój Bóg. Chcę wykrzyczeć Tobie chwałę, alleluja, Panu cześć. Przyjdzie dzień, gdy w chwale ujrzę Ciebie twarzą w twarz. Będę oglądać Cię, lecz na razie na ziemi tu muszę toczyć swój bój. Dodaj sił i wiary mocy, Panie, wesprzyj mnie mocnym ramieniem swym, abym w sercu miał słowo Twe i podążał za Tobą, za Tobą. Do zwycięstwa prowadzi mnie mój Pan, do zwycięstwa prowadzi mnie mój Król. Chcę wykrzyczeć Tobie chwała, gloria, alleluja, Panu cześć. Bo do zwycięstwa prowadzi mnie mój Pan, do zwycięstwa prowadzi mnie mój Bóg. Chcę wykrzyczeć Tobie chwałę, alleluja, Panu cześć. Przyjdzie dzień, gdy w chwale ujrzę Ciebie twarzą w twarz. Będę oglądać Cię, lecz na razie na ziemi tu muszę toczyć swój bój. Dodaj sił i wiary mocy, Panie, wesprzyj mnie mocnym ramieniem swym, abym w sercu miał słowo Twe i podążał za Tobą, za Tobą.
Do zwycięstwa prowadzi mnie mój Pan, do zwycięstwa prowadzi mnie mój Bóg. Chcę wykrzyczeć Tobie gloria, gloria, halleluja Panu na wieki cześć. Bo do zwycięstwa prowadzi mnie mój Pan, do zwycięstwa prowadzi mnie mój Pan. O, chcę wykrzyczeć Tobie chwała, halleluja, sela, gloria, gloria i cześć.
Bardzo, bardzo gorąco witamy wszystkich mieszkańców Bielawy i gości tego pięknego małego miasteczka, którym nigdy nie słyszałem, przyznam się szczerze, ale jestem zachwycony, kiedy dzisiaj wjechałem i przekroczyłem granice miasta. Pięknie tutaj jest, wspaniałe góry otaczają wasze, wasze tereny. Pozazdrościć. Kochani, zanim będziemy grać dalej, pozwólcie, że kilka słów dosłownie powiem o tym, co robimy. Na co dzień jesteśmy studentami Akademii Muzycznych najczęściej, uczymy w szkołach muzycznych, gramy w orkiestrach symfonicznych. Stąd też taki troszeczkę oldschoolowy nasz wygląd dla oldboyów, dinozaurów, weteranów. Ale coś nas łączy, coś więcej niż muzyka. Kochamy Jezusa i chcemy się dzielić naszą wiarą z innymi, gdziekolwiek jesteśmy. To jest nasz cel, nazywamy się Missio Musica, bo dla nas misja ważniejsza jest od muzyki, chociaż bardzo ją lubimy, kochamy, żyjemy nią na co dzień, ale Jezus zbawił nasze dusze. Jesteśmy Jego dziećmi, o tym chcemy mówić w naszych pieśniach i z tym przyjechaliśmy również do Bielawy. Cieszymy się, że jesteśmy z wami dziś wieczorem. Miejmy nadzieję, że będziemy mieć dobry czas, bo Bóg jest tutaj.
I będzie słychać jeszcze głos na ulicach Bielawy, Sopotu, skąd pochodzę, Warszawy, właściwie przyjaciele moi z różnych miejsc pochodzą. Ten głos radości jest długo oczekiwany w polskich miastach. Słuchajcie, ta właśnie piosenka mówi o tym, że będzie głos słychać jeszcze gdzieś tam w Jerozolimie, w Nowej Jerozolimie, kiedy nasze ciała nabiorą innych kształtów i będzie to znacznie później, kiedyś w przyszłości. Ale będzie słychać głos radości i wesela, myślę na to, co czekasz w twoim życiu. W końcu wreszcie przestaniesz się szarpać. Oto niech ta pieśń, Odi Shama, jest to hebrajska pieśń, zabrzmi w twoim sercu. Pieśń radości, głos oblubieńca i oblubienicy tańczących. Już tu widziałem, niektórzy zapragnęli tańczyć. Nie krępujcie się.
Od Ishama Be'arei Yehuda. Od Ishama Be'arei Yehuda Uvechusot Yerushalayim. Od Ishama Be'arei Yehuda Uvechusot, Uvechusot Yerushalayim. Od Ishama Be'arei Yehuda Uvechusot, Uvechusot Yerushalayim.